Jan Wszołek z Góry Ropczyckiej, reprezentujący Okręg P Z W Rzeszów oraz Koło Wędkarskie numer dwadzieścia sześć w Sędziszowie Małopolskim, odniósł sukces w zawodach wędkarstwa podlodowego, zdobywając tytuł wicemistrza Polski. jedenastego marca burmistrz Sędziszowa Małopolskiego docenił sukces mieszkańca gminy i osobiście pogratulował mu w swoim gabinecie. Rywalizacja zorganizowana na lodowej tafli jeziora Necko w Augustowie przyciągnęła uwagę wędkarzy z całego kraju. Jan Wszołek z pełnym zaangażowaniem i zmysłem taktycznym zdołał zdobyć wicemistrzowski tytuł, co stanowi ogromny sukces nie tylko dla niego samego, lecz również dla społeczności wędkarskiej i gminy Sędziszów Małopolski.
Konkurencja była y, mm, bardzo, bardzo w sumie ciekawa i też doświadczona wędkarstwo, wędkarsko, ponieważ to są tak naprawdę wyłonieni z wcześniej, wcześniejszych mistrzostw Polski najlepsi zawodnicy i, i sześćdziesiąt najlepszych zawodników z Polski mogło startować w tych zawodach. W związku z tym było dużo bardzo dobrych wędkarzy, dobrej konkurencji, wędkarzy, którzy nierzadko nawet jeżdżą na Mistrzostwa Świata. Co roku w zasadzie nasz kraj wystawia swoją reprezentację na Mistrzostwach Świata. I też ci, tych dwunastu zawodników z mistrzostw, którzy startują w zasadzie rok do roku w Mistrzostwach Świata, również startowała w trakcie tych zawodów. Także byłoby bardzo, bardzo miło rywalizować z wszystkimi i cieszę się, że udało mi się osiągnąć ten tytuł. I od, też mamy już klasyfikację dwuletnią, z której są wyłaniana jest kadra na Mistrzostwa Świata. Ja w tej klasyfikacji uplasowałem się na ósmym miejscu, co jest bardzo dobrym wynikiem, ponieważ pierwsza dwunastka klasyfikuje się do startu, ma możliwość startu w Mistrzostwach Świata za rok.
W uznaniu jego umiejętności burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć postanowił uhonorować Jana Wszołka nagrodą finansową. Działo się to podczas uroczystej ceremonii, która miała miejsce jedenastego marca. To wydarzenie nie tylko podkreśla indywidualne osiągnięcie Jana, ale także staje się źródłem dumy dla lokalnej społeczności. Rozmawiając z Janem Wszołkiem, dowiedzieliśmy się, że wędkarstwo podlodowe to nie tylko pasja, lecz również wymagający sport zimowy. Jak podkreśla, wyczekiwany przez wędkarzy okres zimowy to czas, kiedy wszyscy spragnieni pasji wychodzą na lód gotowi na nowe wyzwania.
Wędkarstwo podlodowe się różni, takie wyczynowe, sportowe, różni się od y, takiego wędkarstwa y, w lecie tym, że przede wszystkim tym, że to jest y, szukanie ryby. Y, Ryba w lecie jest rozproszona i losuje się stanowisko i sprowadza się ryby do siebie. Stosuje się różnego rodzaju zanęty, atraktory i te ryby przychodzą w nasze miejsce łowienia.
W zimie my chodzimy ze świdrem, czy biegamy nawet po tafli lodowej i szukamy, gdzie w tym momencie zlokalizowana jest ryba. Nierzadko trzeba wywiercić kilkadziesiąt otworów w trakcie takich zawodów, żeby tą rybę zlokalizować. I kto jest pierwszy przy tej rybie, to ten ma okazję po prostu złowić najwięcej i wygrać takie zawody. Rybę lokalizuje się tak naprawdę jeszcze przed zawodami, w trakcie treningów. Zawody są dwudniowe, wcześniej jest dzień oficjalnego treningu. My na miejscu jesteśmy w zasadzie prawie tydzień wcześniej. Wyznaczone są sektory, obwiercamy te wszystkie sektory, mierzymy głębokość wody. Dzięki temu możemy narysować mapę dna, mniej więcej, gdzie jest głębiej, gdzie jest płycej. Szukamy pewnego rodzaju trendów, łowiąc w tych otworach i sprawdzając, gdzie właśnie na treningach znajduje się ryba. I w trakcie zawodu wystarczy po prostu pójść tam to miejsce albo pobiec jako pierwszy, wbić tam swoją flagę, w których mamy dwie. No i sukces gwarantowany.
Niebagatelną kwestią organizacji mistrzostw jest także bezpieczeństwo na lodzie. Jan wyjaśnia, że grubość lodu musi wynosić co najmniej piętnaście centymetrów, aby zapewnić bezpieczne warunki dla zawodów. Przy takim lodzie można z powodzeniem zorganizować Mistrzostwa Polski. Młody wędkarz dzieli się również tajnikami sztuki łowienia pod lodem.
Pod lodem wędkuje się w zasadzie na, na to, tą samą przynętę, którą łowi się w lecie. Natomiast jest to ochotka, czyli najmniejsza i najbardziej delikatna, finezyjna przynęta z wszystkich dostępnych. Ryby w zimie są bardzo chimeryczne i, i pobierają bardzo mało pokarmu, są bardzo wymagające. W związku z tym stosuje się kilkadziesiąt razy mniej zanęt i przynęt niż w lecie.
Jan Wszołek pełen entuzjazmu zachęca również innych do spróbowania swoich sił w wędkarstwie podlodowym. Podkreśla, że koszty sprzętu są znacznie niższe niż w przypadku wędkarstwa letniego.
Sama wędka w, do wędkarstwa wyczynowego w lecie um, potrafi e, kosztować kilka tysięcy złotych, kiedy wędka e, do łowienia na lodzie kosztuje tylko kilkadziesiąt złotych.
Przed zawodami kluczową rolę odgrywa wybór świdra, który determinuje tempo wywiercania otworów na lodzie.
Im mniejszy świder, tym szybciej wywiercę otworów, więcej, szybciej wywiercę ten otwór, więc e, często łowi się bardzo małymi średnicami, takimi jak osiem centymetrów, dziesięć centymetrów. E, taki m, duży świder, maksymalna wielkość, którą się używa podczas zawodów, to jest około trzynaście, to jest trzynaście centymetrów. I tymi świdrami łowiliśmy podczas e, tegorocznych Mistrzostw Polski, bo zdarzały się ryby bonusowe, e, takie nawet dużo powyżej kilograma. W związku z tym trzeba mieć odpowiedni, odpowiedni świder.
Dzięki osobistemu zaangażowaniu Jana Wszołka wędkarstwo podlodowe zyskuje na popularności, stając się fascynującą alternatywą dla letniego wędkowania. Jego sukces to nie tylko indywidualne osiągnięcie, lecz także inspiracja dla wszystkich, którzy zimą pragną połączyć przyjemne z pożytecznym na lodowej tafli.